Tam używa kiedyś tak to ile to było lat?
W zeszłym roku albo dwa lata temu.
Dwa lata temu.
A u Stasia Dąbrowskiego?
Chcieli też budować.
No i tutaj tak, nikt się nie chciał zgodzić, tylko...
I
Ale to jest za bliska odległość, dwieście metrów od budynku.
Nie ma dwieście metrów, siedemdziesiąt jest do nia, do ciebie sto.
Nawet nie ma, no.
Dajcie spokój, to tak blisko.
Przecież
To jest niezgodnie z przepisami.
Sąsiad nie wie o tym. Przecież
No i teraz to proszę powiedzcie tak, kiedyście się dowiedzieli o tym, że tu powstaje maszt?
Dopiero jak
Jak przyjechałem z robotą.
Na początku października.
Tak.
Żebym mogła pisać, bo ja to tam...
Bo to się zamarzę. Tak, a przecież tutaj mieszkają, to, ale tym bardziej...
Ale kto tu właśnie mieszka?
No my mieszkamy, pani, a nic
jest... Ale czyli to pani, pani
To jest moje, a siostra od
Tym bardziej, że jest sklep, każdy co dzień chodził do sklepu, mogła powiedzieć, posłuchajcie.
Ona mówiła, że odmówi. Ale my jako sąsiedzi powinni za, za, na pierwszej kolejności zawiadomieni o tym.
Że nie że nie będzie.
A nie byliśmy w ogóle zawiadomieni. Że takie coś się tutaj buduje.
Tak, oczywiście.
O zdrowie dzieci,
Jest to udowodnione, że to jest
Tak.
Nie ma dowodu. Były tu na kurowaty chodziły, to dobrze.
Pis, pismo jest dane do prezydenta.
Podpisów, podpisów mieszkańców.
Ale rozmawialiście z prezydentem?
Nie,
Nie przyjęła, nie, nie chcą gadać.
Pisma jakby poszły resztę do wojewody, no bo wojewoda jakby jest wyższą instancją.
Też złożone jest odwołanie do wojewody.
Na właściciela działki i że tylko, bo ja przy tym jeszcze jestem, i tylko dlatego, tylko on jest stroną.
Tak. Oddziaływanie jest tylko, on jest, on jest stroną, bo dlatego, że tylko ta inwestycja oddziaływuje jakby tylko na niego.
To się odwołaliście do wojewody i co? I nic to nie
Za pośrednictwem prezydenta miasta. Nie, jeszcze nie chodzi, bo, bo odpowiedzi nie ma, bo odpowiedź tylko przyszła, bo to pismo było kierowane za pośrednictwem prezydenta miasta do wojewody.
No.
No tak jak to niby prawnie się powinno odbyć.
Tak?
Proceduralnie.
Czy-
Tak. I wpisali takie parametry, żeby nie musieli starać się o... Y, Y, tak, o tą decyzję środowiskową, to się dokładnie tak chyba chyba nazywa.
Ekologię.
Tak, ochronę środowiska.
To im chyba te żmije, te dzikie zwierzęta ważniejsze są niż zdrowie ludzi.
w lesie, Tak.
Jakby stawiały w lesie, to by im nie dały pozwolenia.
No No nie, no powiedział, że, że
Tutaj sto metrów od, od zabudowań i
Konieczna opinia.
To już antenę mają, to ją postawić do góry.
Tam w środku. To.
Aha, to za
Żebyś nie, za dużo nie widział.
Zobacz, to już wszystko jest.